Witam serdecznie. Ostatni dzień turnieju. W teorii powinienem już dawno ten filmik wrzucić, ale dopiero co go nagrywam, jest 20:20. Niedługo później dostaniecie go na kanał. Jestem w 1%, mimo że jeszcze nie uderzałem ani razu, to jest akurat świetna wiadomość. Pierwszy przeciwnik dosyć ciekawy. I aż by się chciało zagrać, kurczę. Teraz będzie tak. Czy mi jest potrzebna krzewo? Właśnie chyba nie jest tutaj krzewo potrzebna akurat do tego przeciwnika. Na pewno wesołek. Na pewno gdzieś tam Zarel sobie dobrze radzi i Wakas tutaj jest niezbędny, ale myślę, czy Zarel mi jest potrzebny, bo i tak nikogo nie odpalę na 6 klocków. Może bym tutaj zagrał z Sudrim. Kurczę, nie wiem. Tutaj słabe oddziały. No ale zobaczmy. No świetne niebieskie. Kajlani dzieli obrażenia, więc tutaj oczywiście by mi się przydał najbardziej, wiecie kto, ten, którego nie mam, czyli generał Wing. Zrobię tak, mam nadzieję, że wesołka nie odpalę. No niewiele im zadałem obrażeń, tak szczerze powiedziawszy. Czy tu działa w ogóle ten Wakas? Bo coś mi się nie wydaje. Będzie piękne zero. Trochę zlekceważyłem tą obronę. Jednak trzeba było grać normalnie z krzewo, a przede wszystkim to trzeba było tego ina zrobić.
A nie, chyba działa wakas, więc nie jest tak źle. Nie mogą się więcej wyleczyć. Tylko ja tych wakasów za wiele nie odpalam na razie. Jezu, widzicie te obrażenia, jakie ja zadaję z drzewami? Po 6. 14, 18, przecież to ja tutaj nic kompletnie nie robię. No nie, no bez ściągnięcia dzielenia ja tutaj chyba nie jestem w stanie wygrać. Ale walczę do końca. Te miniony też bardzo dużo pomagają, bo po pierwsze tracę mnóstwo czasu, a po drugie no są dodatkowym defem. No nie, no ja się przez to nie przebiję oczywiście. No mam nauczkę, żeby na przyszły szturm zrobić sobie Yinga. Czy Ina, a nie Yinga. Niby spoko, gdzieś tam tracą to życie, ale to jest wszystko za wolno.
No, pozostało 5 minut, a podbitego damage'u nie widać. Przez te właśnie miniony, że one długo czasu zajmują, zanim właśnie wszystkie uderzą. No tak naprawdę tylko ten podbity damage mógłby mnie uratować, ale go ciągle nie widać. Gdzieś tam już powoli się udaje te pół życia im zbić. Dlatego cały czas powtarzam u siebie w sojuszu na wojnach, że dobór składu jest niesamowicie ważny. Przecież jakbym miał wina, to bym to bezproblemowo ugrał. Czy nawet tego Nesusa jakbym zabrał. To jest ciekawe, ja nie wiem, ile tur minęło do tej pory, ale zaraz jest koniec czasu, a ja dalej jestem jakby na tych samych... O, jest, dobra, jest tiebreak.
Coś bardzo słabo te złodrzewie przybierają na manie. Aha, to chyba wina Pajei. No kurczę, już lada momencik bym się przebił. Jezus, ale oni długo się odpalają. No niestety odbitka za 0. Ale tak mówię, ja tej pretensji nie mam do niczego, bo po prostu nie dobrałem, no nie miałem dezaktywacji, no i tyle w temacie. Dlatego jest przegrana. Okej, no tutaj wracam do starego ustawienia i myślę, że przecisnę się bez problemu przez tego defa. Zaczniemy od żółtego. Trochę kłopot zrobiłem, bo chociaż nie, chyba go zdążę odpalić w prowokację.
Oczywiście Fajes mi tutaj trochę utrudnia sprawę, ale jest na skrzydle, więc dla mnie to jest akurat no, prawie że niegroźna sytuacja. Po tym ataku chwila przerwy, muszę wrócić na wyspę, bo się horda już chyba odnowiła, a nawet na pewno. Ok, już jestem, lecimy więc dalej. Nie zmieniam składu, zwycięskiego składu, bijemy. Na pewno będę miał krzewo, co jest dużym plusem. Tutaj nie ma lekarza, więc bez problemu się przebije przez tego defa. Zaryzykuję, że tutaj fioletowy podejdzie z dołu. Nie do końca o to chodziło, ale nie szkodzi. Kurczę, no wszystkie trzy obrony, które przegrałem, to przegrałem na czas, bo nie wziąłem dezaktywacji. Sroga lekcja na przyszłość.
Dobra, szybko poszło. Ostatnie życie i dwie szanse. O, jest tutaj Baltazar, przez którego kiedyś przegrałem. Ściągnie prowokację. Tak. Ale mogę nałożyć nową. No i dobra. Po walce. I ostatnia walka, nieważne co się w niej wydarzy, to już i tak nie ma więcej szans. Ale walka raczej też będzie prosta, mimo że plansza na razie startowa nie zachwyca. Oczywiście trochę szkoda, że nie zdążyłem z krzewo. Znowu nie ma lekarza w tej drużynie przeciwnej, więc to jest duży dla mnie plus.
Ile prowokacji? Dwie tury, więc ja oczywiście idę sobie najpierw po zielone. Okej, no tutaj wygrana, wiadomo, już jest na wyciągnięcie ręki. Także na top 100 to nie wystarczy, myślę. Ale na 1% na pewno. Także 3 przegrane. No jednak jestem w top 100, ale gdzieś tam na samym końcu. Gratulacje dla wszystkich Polaków, czyli Schweisser z PKS-ów, Cichy z Pol Destroyers. Kogo tutaj dalej mamy? Mati u Grażyny Janusza. Kto dalej? Piotr z Progression. Polacy to są? Tak by wyglądało. Boogeyman z Cybertrona. Omenis z Rycerzy, wiadomo. No i mnie tu chyba jednak... Aha, dobra, gdzieś tam skoczę pewnie za jakiś czas, ale raczej się już nie utrzymam. Nic nie szkodzi. Turniej uważam za udany, mimo że nie miałem dezaktywatora. Także do następnego, do poniedziałku. Trzymajcie kciuki za nas na wojnie, bo mamy, zdradzę wam, z Jericho Revival. Także fajny polski akcent i zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się.